No i jesteśmy w części drugiej. Skończyliśmy na omawianiu na przykładzie energii żeńskiej, jak i energii męskiej oraz połączeniu w zestawieniu z przytoczeniem różnego rodzaju zależności występujących zarówno w świecie roślinnym, zwierzęcym, jak i tutaj w naszym ludzkim, ale my jednak zwracamy się w stronę zagadnienia dotyczącego wartości, jaką jest właśnie cierpliwość, którą nosimy lub też mamy problem z nią, jeżeli chodzi o, o jej wy-, wyprowadzenie. Chciałabym, żebyś zwrócił na to szczególną uwagę ze względu na to, że jest to klucz do tego, by faktycznie osiągnąć wyższy stan, jeżeli chodzi o podniesienie swojej świadomości, a jednocześnie zaczęcie od może rozpoczęcie obserwacji dookoła siebie świata zewnętrznego, czyli po prostu ty jako osoba jesteś obserwatorem swojego życia, a na podstawie rozpuszczania wszelkiego rodzaju informacji, które są dostarczane tobie za pośrednictwem właśnie tego, gdzie się znajdujesz oraz jak reagujesz w kontekście emocjonalnym na to, co znajduje się właśnie dookoła ciebie, to wtedy masz odpowiedź oraz dzięki temu, że właśnie praktykujesz tą cierpliwość świadomie bądź też nie, wzmacniasz lub też nie inne aspekty swojej osobowości, powodując tym samym, że albo stajesz się osobą, która jest silna, ale wypływa to z niej na, na podstawie po prostu odbudowy swojego własnego poczucia własnej wartości, o którym również też mówiłam w odcinku tutaj na, w cyklu Przebudzonej Świadomości. Ale również chodzi tutaj w, w, w gruncie rzeczy o tym, że możesz też kierować tą uważność, a właściwie tą energię i wzmocnienie w kompletnie innym aspekcie swojej, swojego życia, jeżeli chodzi właśnie na przykład o swoje talenty. Jeżeli na przykład natrafiasz na różnego rodzaju przeszkody, to pamiętaj, że czasami zdarzają się takie sytuacje, że właśnie one mają ciebie w jakimś aspekcie twojego życia wzmocnić po to, żebyś to ty mógł realizować siebie, ale gdyby na przykład te przeciwności na twojej drodze się nie pojawiły, to po prostu nie byłoby takiej możliwości, żebyś ty w tym wytrwał. I o to w tym wszystkim chodzi, że w momencie, kiedy ty zaczynasz rozwijać siebie i zaczynasz faktycznie oczyszczać swoje pole kwantowe, które znajduje się dookoła ciebie, którego ty tak w rzeczywistości naprawdę nie widzisz, no to dzięki temu jesteś w stanie właśnie mm, zauważyć coraz wię-, coraz więcej aspektów, czyli poprzez odbudowę, poprzez, ym, poprzez rozwój osobisty, poprzez rozwój swojego, e, swojej psychiki i poprzez swoje, e, postrzeganie i zmianę swojego mindsetu oraz, e, do, do, dojście do różnego rodzaju właśnie konfliktów albo pułapek podświadomości, która wpłata bardzo często po prostu nam figle, powodując tym samym, że s-, że s-, że schodzimy po prostu na manowce.
To w tym wypadku jest bardzo, bardzo mozolny proces i bardzo potrzebna jest właśnie do tego cierpliwość. Cierpliwość, która wypływa z ciebie, która pozwala ci na to, żeby po prostu później móc sobie poradzić w trudniejszych sytuacjach i każda, która, każda przeszkoda, która pojawia się na twojej drodze tu i teraz, jest czymś, co wyzwala w tobie coraz więcej różnego rodzaju tak jakby pozytywności, pomimo że ty tego na początku możesz nie dostrzegać, to pozwoli ci na to, że po prostu zaczniesz zauważać, że są różnego rodzaju furtki, które jednocześnie wpływają na to, że sam samoistnie zaczynasz realizować się na płaszczyźnie, która w rzeczywistości jest tobie pisana. Jeżeli na przykład nie, nie rozwijasz się w, w prawidłową stronę, zawsze będziesz po prostu ściągany w dół i zwróć uwagę, że bardzo często będzie również tak, że będziesz po prostu przepychał się z tą przysłowiową, przysłowiową ścianą, czyli będzie ci to szło bardzo, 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 bardzo ciężko i z takim uporem, który pozwoli, właściwie nie pozwala ci na to, żebyś ty mógł przeskoczyć jakiś tam kolejną, kolejny pułap, jeżeli chodzi właśnie o osiągnięcie swojego własnego celu. Pamiętaj, że to wszystko wypływa z ciebie, więc jeżeli ty realizujesz się na przykład na jakiejś płaszczyźnie, która, którą ty sobie upatrzyłeś jako coś, co jest dla ciebie dobre, a w rzeczywistości twoim celem wewnętrznym jest kompletnie coś innego lub jest bardzo zbliżone do tego, co ty do tej pory robisz, ze względu na to, że jeżeli masz możliwość rozwoju od najmłodszych lat w kierunku, który jest dla ciebie dobry, no to tym samym jesteś, jesteś przygotowywany do czegoś, w, do czegoś, co przychodzi ci już w późniejszym okresie swojego życia. Natomiast w sytuacji, kiedy ty na przykład zbaczasz ze swojej ścieżki i powodujesz, że jakby kierujesz się w stronę, która kierujesz się w stronę, która w rzeczywistości tak jakby nie jest kompletnie ci po drodze, czyli po prostu na przykład chcesz być, chcesz być muzykiem i grać w zespole jakimś muzycznym, popowym i, i tak dalej, a skierowałeś się w stronę I T, gdzie no jakoś nie za specjalnie ci to idzie, ale jesteś w tym równie dobry, no to pamiętaj, że po prostu to nie jest ten kierunek. Tak samo będziesz spotykał się właśnie z różnego rodzaju właśnie takim, takim uporem, który będzie powodował, że po prostu jakbyś walczył ze ścianą, że po prostu nie idzie. To znaczy, że to nie jest ta, ta strona i powinieneś obejść to w zupełnie inny sposób, ale wykorzystać swoje umiejętności na to, żeby po prostu móc dalej się rozwijać. Także o to w tym wszystkim gdzieś tam chodzi. Jeżeli jesteś w trakcie odbudowy i jesteś w trakcie oczyszczania swojej energii, to również wpływasz poprzez swoje podejście, oraz poprzez to, że poszukujesz na zewnątrz, na zewnątrz różnego rodzaju możliwości, które właśnie gdzieś wpływają na twój rozwój osobisty, to jesteś tym samym gotowy na to, żeby iść o krok dalej i będzie ci to szło coraz, coraz łatwiej. Jednak, żeby jednak przeskoczyć jakiś etap, to pamiętaj, że będzie to, jeżeli twoją intencją w ogóle jest przeskoczenie od razu z podstawówki do, na studia, jak to się mówi, no to będziesz miał po drodze bardzo dużo problemów, które zamiast pozwolić ci płynnie przejść w tym, w tym twoim życiu do tego, żeby faktycznie wszystko się pięknie układało i żeby te puzzle po prostu składały się w jeden wielki cały obraz, to ty w tym momencie po prostu tym samym powodujesz, że zrzucasz na siebie bardzo dużą odpowiedzialność, do której nie jesteś kompletnie przygotowany. Po prostu twoja energia nie jest wystarczająco gotowa do tego, żebyś ty mógł sprostać różnego rodzaju właśnie temu, co się pojawia na twojej ścieżce. Oczywiście środowisko jest niezwykle istotne, ale pamiętaj, że to wszystko, co się dzieje i przydarza w twoim życiu, to jest właśnie twój sposób myślenia i nieważne, gdzie ty będziesz, zawsze będzie taka sytuacja, że będzie coś niezrozumiałego po, two-, po, po twojej drodze, co wpłynie na to, że zaczniesz się zastanawiać, że te, ta cykliczność wydarzeń oraz to, że na przykład ci na jakimś tam polu wychodzi, a na drugim polu na przykład, w którym też chcesz być dobry i w ogóle, żeby to wszystko fajnie działało, ci nie wychodzi, to znaczy, że po prostu nie jesteś jeszcze gotowy, musisz przejść jakąś drogę, która pozwoli ci właśnie do tamtego punktu dojść. Ważny jest oczywiście cel, który sobie ustawisz, ponieważ do niego poniekąd dążysz i jest on jakby takim punktem zaczepienia. Natomiast istotne jest to, żebyś ty w tym momencie w swoim życiu obserwował całą swoją drogę, ten proces i był za niego wdzięczny. Ja się bardzo często na tym łapię, że cały czas, ponieważ ja jestem cały czas w rozwoju i to się nie będzie kończyło, ze względu na to, że no to jest moja ścieżka, którą ja lubię robić i którą e, chcę się dzielić z innymi, włącznie właśnie z moimi różnego rodzaju doświadczeniami, postami e, i materiałami wideo, które w tej chwili zostały przeze mną również publikowane. Tak więc to jest ten, ta przestrzeń, którą ja chcę realizować. Ty swoją przestrzeń musisz wypracować, ale pamiętaj, że żeby dojść do jakiegoś punktu, to y, kieruj się po prostu tym, co ci podpowiada serce i uczucie. I to nie jest wy-, wyimaginowane stwierdzenie, tak jak wydaje się, jak to pisał Mickiewicz czy Słowacki, tylko chodzi o to, żebyś ty faktycznie kierował się tym uczuciem. To jest język, którego musisz się nauczyć od samego początku. Kobiety mają tę ten, te, tę łatwość ze względu na to, że my jesteśmy bardzo wrażliwe i emocjonalnie nastawione. Mężczyźni, jak to się mówi, kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa. Natomiast e, bardzo pięknie się również ze sobą uzupełniamy, tak więc jeżeli mężczyźni są w działaniu, jesteś mężczyzną i akurat mnie słuchasz, to nie jest Absolutnie z mojej strony zarzut, że wy nie odczuwacie, to jest, to, to jest totalna bzdura. Odczuwacie, ale w zupełnie inny sposób. Kobietom przychodzi to zupełnie inaczej, wam również przychodzi to zupełnie inaczej. I teraz praca polega na tym, że wy poprzez działanie bardzo często gdzieś tam jesteście w stanie właśnie dojść do różnego rodzaju wniosków i analizując te zależności jesteście w stanie właśnie zacząć zauważać, co wam służy, a co wam nie służy. Natomiast u kobiet to jest tak, że jeżeli na przykład coś faktycznie u kobiet nie służy, to one bardzo często właśnie to e, pokazują na zewnątrz, czyli wylewa się z zewnątrz, z wewnątrz na zewnątrz, czyli kobieta bardzo często ekspresyjnie pokazuje poprzez krzyk, wrzask, poprzez swoje takie głośne zachowania czasami lub też w ciszy, to zależy osobiście, o, oczywiście od osoby, nie, ma, nie można tutaj tego generalizować, ale z reguły jest tak, że kobiety po prostu podczas gdy nie potrafią sobie z czymś poradzić bardzo często albo emanują tym na zewnątrz poprzez właśnie zachowania liczne, albo może nie krzyczą, ale na przykład są głośne, rzucają talerzami, <laughs> rozumiesz, to, to jest to. Mężczyźni z kolei właśnie uciekają w pracę, uciekają w, spro-, w sport, a cały czas gdzieś tam ten umysł zostaje e, nieprzepracowany i na tym trzeba się po prostu łapać i dochodzić do wszelkiego rodzaju właśnie zależności pomiędzy tą emocją i pomiędzy tym działaniem, ponieważ jeżeli dojdziemy do koherencji, a właściwie jeżeli zostanie to z-, w su-, w piękny sposób sch-, zharmonizowane, to jednocześnie zaczniemy zauważyć, że, mm, że to wszystko w naszym życiu również ulega transformacji na lepsze, ponieważ to właśnie ta wrażliwość i miłość i wdzięczność to są szczęście, radość, to są te najwyżej usytuowane w, na skali, akurat tutaj mam na myśli skalę David, Davida Hawkinsa, jeżeli chodzi o emocje oraz ich kalibrację energetyczną, tak więc na to bym zwróciła szczególną uwagę, a z tym oczywiście wiąże się cierpliwość, czyli wszystko to, z czym łączy się praca, powiązane jest z nauką, powiązane jest z tym, żeby przepracowywać właśnie lekcje, które są nam podrzucane. Tak więc obserwacja, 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 a jednocześnie dystans i nie kierowanie się ego, tylko właśnie troszeczkę je ujarzmienie, jego, jego ujarzmienie ze względu na to, że ono bardzo pomaga nam później, jeżeli chodzi o e, ugruntowanie siebie, jeżeli my już jesteśmy na tej ścieżce właśnie e, zsynchronizowanej, e, gdzie jesteśmy wewnętrznie spokojni, to zaczynamy również e, to ego wykorzystywać, ale nie w kontekście rozgłosu, e, który gdzieś tam pojawia się i czasami po prostu mm, e, wprowadza więcej zamieszania niż jest to konieczne, a właśnie tutaj wchodzi spokój, opanowanie, cisza i, i kontakt, bym powiedziała, czasami właśnie z takim wewnętrznym głosem, który mówi jednocześnie o tym, że ego jest tak jakby tym motorem, który ma nam po prostu, jest zepchnięte, ale jeżeli na przykład właśnie coś realizujemy, to nam pomaga w tym, żebyśmy mogli się rozwijać na konkretnej płaszczyźnie. To jest właśnie taka nasza kotwica, której powinniśmy się trzymać. Podczas gdy rozwijasz swój talent i kierujesz się swoimi przekonaniami, to pamiętaj jeszcze o tym, że spotykając na swojej drodze różne, różne osoby, każdy z nich ma swoje przekonania i teraz ty przyciągasz osoby, które faktycznie są z tobą powiązane energetycznie, tak? Natomiast my tego pola oczywiście nie widzimy, nie widzimy, ale takim fajnym barometrem, który może nam ci, może ci to pokazać, jest na przykład właśnie reakcja psa, gdy się cieszysz, gdy płaczesz, gdy jesteś w negatywnym lub też w pozytywnym nastroju. No i pieski bardzo ładnie, pięknie to pokazują. Jeszcze zanim zaczniesz na przykład płakać, to one już wiedzą, że z tobą już jest coś nie tak, albo że coś się z tobą dzieje, tak więc ta energia z ciebie po prostu bije i chcą, chcąc nie chcąc, czy to widzisz, czy tego nie widzisz. I teraz no jeżeli ty się stajesz obserwatorem swojego życia i jeżeli zaczynasz dystansować się do wszystkiego, do, do wszelkich aspektów, to uczysz się i te przekonania, które każda osoba z nas w sobie nosi, pamiętaj, że to są jej własne przekonania, ale w gruncie rzeczy osoby, które właśnie kierują się tą ścieżką duchową, każda z nich powie, powie ci to samo, że wszyscy zmierzamy w jedną stronę, a konflikty, walka, zażyłości, wszelkiego rodzaju żal albo, albo jeżeli chodzi o, o takie ścieranie się w argumentach, to wychodzi wszystko z ego. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie tą kwestię duchową, to jest bardziej na zasadzie takiej, że każdy ma swój cel jakiś do zrealizowania, każdy, dosłownie każdy ma swój jakiś cel do zrealizowania. I my po prostu jesteśmy i bazujemy jakby na takiej siatce, czyli tworzymy taką swoją sieć pomiędzy, pomiędzy właśnie każdą osobą. Jesteśmy takie mrówki, które są ze sobą połączone w takiej sieci, która jedna przez drugą uzupełnia, więc albo będziemy się kierować zrozumieniem i obserwacją, ponieważ każda osoba, tak jak wspominałam, jest dla nas odbiciem lustrzanym, jeżeli powiązane z tą, są z tym emocje. Natomiast jeżeli jest w przeciwnym, jest inaczej, no to tym samym jesteś w stanie um, zacząć się zastanawiać, dlaczego akurat w takim kontekście ja akurat tak reaguję i, i zadać sobie pięć razy to pytanie dlaczego, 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 aż dojdziesz do do źródła i stań się wtedy subiektywny wobec, przepraszam, obiektywny wobec swojego, swojego, swoich odpowiedzi i zdystansuj się oczywiście do tego, nie bądź wobec siebie zbyt, nazbyt krytyczny, ale po prostu praktykuj to, tym samym powodując, że po prostu ta cierpliwość będzie w tobie twoim sprzymierzeńcem, a nie będzie przeszkodą na twojej drodze, ponieważ każda lekcja jest nie tylko lekcją akurat w tym konkretnym jakimś tam zakresie, ale wpływa to na to, że jesteśmy tak jakby wzmacniani na innych polach, czyli jeżeli na przykład nie wychodzi ci, nie, nie, nie jesteś w stanie wy-, wyćwiczyć na przykład pokory w sobie, no to będzie, będą ci podrzucane wszelkiego <laughs> rodzaju rzeczy pod nogi, które będą właśnie starały ci pokazać, że ty musisz się nauczyć tej pokory, ale z drugiej strony będą się pojawiały w, w, za plecami, już będzie się kształtowało coś innego, jakaś inna wartość będzie również się formowała i będzie ciebie kształtowała jak tą plastelinę. Także e, tak to wygląda na dzisiaj. E, chciałabym Ciebie zaprosić oczywiście do obserwacji moich profili tutaj w social media, masz podpisane zaraz obok. E, oczywiście zapraszam Cię do zakupu mojej książki, ponieważ tam przedstawiłam cały mój proces i wszystkie moje em, wstawki a propos właśnie tego, o czym rozmawiamy tutaj, ale już w kontekście mojej całej drogi, mojej przemiany, e, poruszając wszystkie inne zagadnienia typu usta-, ustawienia systemowe, biologia totalna, energia żeńska, męska, yin-yang, em, prawo przyciągania, prawo rezonansu, prawo, em, założenia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko znajdziesz w mojej książce. E, znajdziesz ją u mnie w sklepie, jest tylko i wyłącznie ona, em, dostępna, e, na zamówienie, tak więc, e, mają je osoby, które po prostu się zdecydowały i ją sobie zakupiły, e, poprzez, e, bezpośredni kontakt ze mną. Em, no i oczywiście zapraszam Ciebie standardowo do, e, na moje live'y, które, e, znajdują się, które również będą cały czas kontynuowane. Jesteście dla mnie inspiracją, tak więc zapraszam Was, e, bardzo serdecznie do dalszego, e, rozwoju i idziemy w tym dalej. A tymczasem następna lekcja. Do usłyszenia.